Siemanko widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak mieć swój własny kod twórcy w Fortnite. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji na kanale, jeśli chcecie więcej poradników. A teraz, nie przedłużając, zaczynamy. Dobrze, pierwsze co musicie wpisać to w swoją przeglądarkę kod twórcy Fortnite. Dobrze, wchodzicie w pierwszy link, program Wesprzyj Twórcę od Epic Games. I tak, program Wesprzyj Twórcę. Tu macie, musicie być zalogowani na swoje konto Epic Games. I tu macie na przykład częste zadawane pytanie, czym jest program, gdzie mogę zmienić swój kod twórcy, kto może brać udział, kto nie może brać udziału. Ale żeby złożyć wniosek, musicie kliknąć tutaj. <clears throat> To jest bardzo ważne. Musicie, jeśli ukończyliście 18 lat lub macie więcej, to musicie kliknąć tutaj, że jesteście pełnoletni, a jeśli nie, to składacie tutaj. I tutaj jeśli nie jesteście jeszcze pełnoletni, to musicie jako opiekun prawny. Imię opiekuna, nazwisko i tytuł. Żeby mieć swój własny kod twórcy, potrzebujecie mieć przynajmniej 1000 obserwujących albo na YouTubie, na Twitchu, albo na Facebooku, albo na Instagramie, albo na Twitterze, albo na VK. Co to w ogóle jest? Żeby mieć, klikacie połącz, łączycie się i wszystko macie gotowe. Tutaj wpisujecie swój własny kod twórcy, język i region i czy przeczytaliście wszystko. Więc dziękuję za to wszystko. To już wszystko będzie gotowe. Dziękuję. To wszystko. Zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału oraz dać lajka w górę, jeśli wam się spodobało. A teraz do zobaczenia.